Cześć, z tej strony Pechcic, a w tym odcinku omówimy sobie pakiety Fundatora pod względem ich zawartości i ceny. Ale też doradzę Wam, jaki pakiet wybrać z edycji limitowanej i rozwiążemy odwieczny spór pomiędzy Scarem a Nocturno. Zacznijmy od tego, że Ratowanie Świata jest na przecenie, a pakiety fundatorów powróciły do sklepu. Tymi właśnie pakietami zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Pierwszy pakiet to pakiet Deluxe i podczas trwania promocji możemy go kupić za 40 zł. Poza różnego rodzaju lamami, bonusami XP, nagrodami fundatorów i banerów, dostajemy w nim 8 rzadkich bohaterów i 5 rzadkich schematów. Jednak głównym powodem, dla którego kupujemy edycję Deluxe, jest słynna Rewolta Fundatora, czyli prawdopodobnie jeden z lepszych pistoletów w ratowaniu świata. Broń ta ma unikalną premię pasywną, która pozwala na rykoszetowanie pocisków na pobliskich przeciwników, co czyni ją bardzo dobrym narzędziem do walki z większymi hordami przeciwników. Kolejny pakiet to Super Deluxe i możemy go zdobyć za 90 zł. Poza bonusami XP, miejscami w szafce, nagrodami Fundatora, legendarnymi lamami i banerami zawiera on m.in. dwóch unikatowych obrońców. Pierwszym z nich jest Jill, która może operować karabiny szturmowe, a drugim z nich jest Idrys, który posługuje się pistoletami. Kolejny pakiet to edycja limitowana, którą możemy znaleźć w sklepie w cenie 150 zł. Po jego zakupie otrzymamy możliwość wyboru jednego z czterech pakietów, dwóch unikalnych bohaterów i jednej unikatowej broni. Możemy wybrać pakiet budowniczych, ninjów, rubieżników albo żołnierzy. Należy jednak wspomnieć, że każda z dostępnych postaci jest tak naprawdę reskinem innego bohatera, więc jeżeli nie zależy Wam na kosmetykach, to zdecydowanie nie polecam Wam tej opcji. Przechodząc do bohaterów, to prawdopodobnie najgorszym wyborem są rubieżnicy. Są oni reskinem zwiadowczyni Sokole Oko. Ich profit polega na zwiększaniu prędkości ruchu po przesunięciu fazowym. Według mnie jest to bezużyteczna premia, ponieważ używając Barona z trzema perkami pod prędkość ruchu osiągniemy bardzo podobny efekt. Muszę jednak przyznać, że z wyglądu ci bohaterowie spodobali mi się najbardziej. Kolejnym wyborem są żołnierze. Operatorka Ramirez jest reskinem Operator Zjawy, a operator Jonesy jest reskinem Tygrysicy Centurionki. Obydwoje z tych bohaterów koncentrują się na okrzyku bojowym. Ramirez zwiększa nasze obrażenia i prędkość ruchu podczas trwania okrzyku bojowego, a Jonesy skraca odnowienie okrzyku bojowego. Według mnie premie te nie mają większego sensu, gdyż okrzyk bojowy nie może wystąpić częściej niż raz na 90 sekund.
W przypadku używania Jonesiego jako dowódcy możemy ten czas skrócić do 60 sekund. Jedyne zastosowanie, jakie widzę dla tych bohaterów, to podczas walki z Królem Burzy. Mogą się oni przydać podczas fazy niszczenia rogów. Kolejnym wyborem są budowniczy. Są oni reskinem mocarnej bazy Noxa. Ich premia polega na tym, że struktury objęte zasięgiem bazy będą regenerować co 10 sekund 11% pełnego zdrowia. Według mnie jest to jedna z lepszych premii dla budowniczych, którzy koncentrują się na bazie. Jest ona szczególnie przydatna w trudniejszych misjach. Więc budowniczy na pewno są dobrym wyborem. Moim zdaniem najlepszym wyborem są ninjowie. Obydwoje są reskinem skrytobójczyni Sary. Ich profit polega na tym, że zadawanie obrażeń bronią białą zwiększa ich obrażenia o 18% do maksymalnie 5 razy. Używając tych bohaterów możemy uzyskać bardzo wysokie obrażenia dla broni białych, niestety nieco gorsze od Paleoluny, ale nie każdy lubi grać dinozaurem. Przechodząc do broni, to najgorszą z nich jest szybki strzał Fundatora. Dostajemy go z pakietem rubieżników. Zadaje on zdecydowanie zbyt małe obrażenia i zużywa bardzo dużo amunicji. Następną bronią jest dekonstruktor Fundatora. Dostajemy go z pakietem budowniczych. Jest to shotgun o małej szybkostrzelności i pojemności magazynka, co sprawia, że nie jest to najlepsze narzędzie do czyszczenia większych hord przeciwników. Ma jednak naprawdę niezłe obrażenia i całkiem nieźle radzi sobie z większymi przeciwnikami. Następną bronią jest werbel Fundatora, który dostajemy z pakietem żołnierzy. Jest to LKM o bardzo dużej szybkostrzelności i małym jak na LKM magazynku. Broń ta bardzo dobrze radzi sobie z większymi hordami przeciwników. Niestety nie można już tego powiedzieć o większych celach. Problem z tą bronią jest taki, że aż dwa perki musimy poświęcić na pojemność magazynka albo szybkość przeładowania. Najlepszą moim zdaniem bronią jest płonąca Masamuna Fundatora, którą dostajemy z pakietem ninjów. Tuż po mitycznym mieczu Króla Burzy i widmowym ostrzu jest to najlepszy miecz w grze. Szczególnie dobrze sprawdza się ona z trzema perkami pod szybkość ataku i dołączonymi do tego zestawu bohaterami. Reasumując, najbardziej polecam wam pakiet ninjów albo budowniczych. Jednak ciężko jest mi wybrać lepszy z tych dwóch, ponieważ każdy z nich reprezentuje inny styl gry. Ostatnim już pakietem, jaki możemy zdobyć, jest pakiet Ultimate w cenie 400 zł.
Dostajemy z niego pozostałe trzy zestawy, których nie wybraliśmy w poprzedniej edycji i schemat legendarnego Nocturno. Wielu z Was może się teraz zastanawiać, czy jest jakaś różnica pomiędzy Nocturno a machiną oblężniczą, poza wyglądem, w szczególności, że do gry weszły malowania na broń. Są dokładnie dwie różnice pomiędzy Nocturno a machiną oblężniczą. Pierwszą z nich jest to, że Nocturno zawsze dostajemy z premią pasywną zadawania bólu. Machina oblężnicza może mieć zupełnie inną premię pasywną. Drugą i bardziej znaczącą różnicą jest to, że na Nocturno możemy ustawić trzy perki pod obrażenia krytyczne, w przeciwieństwie do machiny oblężniczej, gdzie tam możemy wstawić tylko dwie. Daje nam to możliwość ustawienia jednego modyfikatora obrażeń krytycznych i dwie perki pod obrażenia krytyczne, w przeciwieństwie do jednej na machinie oblężniczej. To już wszystko. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci podjąć decyzję. Dzięki za oglądanie i cześć!